Teraz zajmiemy się usuwaniem rozbłysków na skórze. Na początek spróbuję te niedoskonałości usunąć również tym narzędziem, którym pracowałem poprzednio, czyli pędzlem korygującym. Spróbujmy usunąć tę niedoskonałość. Definiuję gdzieś tutaj obszar odniesienia. Zwiększę sobie ten pędzel i po prostu zamalowuję ten rozbłysk. I po chwili widzimy, że zniknął. Przejdźmy dalej, na przykład w to miejsce. I tutaj również. Też udało nam się bardzo dobrze usunąć ten rozbłysk. Przejdźmy teraz tutaj do obszaru nosa. Zdefiniuję punkt odniesienia gdzieś w tym miejscu i tutaj jednym kliknięciem spróbuję to usunąć. Udało się w 100% i jeszcze tutaj może ta kreseczka. Nie chciałbym, żeby ona była usunięta w 100%, chciałbym tylko ją nieco osłabić. Żeby to zrobić, muszę mieć warstwę, której będę mógł zmniejszyć krycie. Ja może spłaszczę już tę warstwę z naszymi niedoskonałościami, z naszymi korektami niedoskonałości. Ctrl E, ponieważ do niczego więcej ona nam się nie przyda. I teraz utworzę nową warstwę. Zdefiniuję punkt odniesienia gdzieś tutaj na nosie, w dobrym miejscu i spróbuję zamalować tę niedoskonałość. Spójrzmy, wtopiła się ona całkiem przyzwoicie, ale ja będę chciał, żeby delikatnie była ona zarysowana, także muszę teraz zmniejszyć krycie tej warstwy. Zmniejszając do zera widzimy to w 100%, a w tym momencie 47% widzimy, że rozbłysk został mocno osłabiony. Przejdźmy do kolejnego miejsca. Stworzę sobie tutaj jeszcze jedną warstwę, ponieważ ta warstwa odpowiada mi tylko za rozbłysk na nosie. I spróbujmy usunąć jakieś miejsca na czole. Tutaj są duże obszary, więc tutaj zaproponuję nieco inną technikę, a mianowicie wykorzystanie narzędzia łatka. Narzędzie to działa bardzo podobnie, jednak ułatwia nam ono korygowanie dużych obszarów. Jak ono działa? Zaznaczamy obszar, który chcemy korygować, ale w tym przypadku w zasadzie powinniśmy pracować na warstwie tło, ponieważ nie jesteśmy w stanie pracować na kilku warstwach naraz. Także przełączam się tutaj na tę warstwę, zaznaczam na przykład tutaj ten rozbłysk i po prostu teraz klikam i przeciągam to miejsce tam, gdzie skóra jest poprawna, na przykład tutaj. Po puszczeniu również następuje wtopienie. Spójrzmy Ctrl D, żeby ukryć te mróweczki i widzimy już, że ten obszar został pięknie wtopiony i zostało z niego usunięte to rozjaśnienie. Przejdźmy teraz do kolejnego dużego obszaru, a mianowicie tutaj nad brwią. I tutaj może być problem, ponieważ jest to obszar, przy którym pojawia się duży kontrast, czyli rozbłysk przy samej brwi. No ale spróbujmy. Klikam i przeciągam gdzieś w to miejsce.
Ctrl D i już widzimy, że niestety tutaj ta operacja nam się nie udała. Widzimy tutaj przyciemnienie swego rodzaju, także wycofujemy te zmiany. Spróbujmy może przesunąć ten obszar w jakieś inne miejsce. Również to samo, wycofuję te zmiany. Tutaj musimy sobie poradzić w inny sposób. Ja wykorzystam tutaj najprostsze narzędzie, a mianowicie mając wykonane to zaznaczenie, przełączę się do narzędzia na przykład tego i teraz mogę przesuwać to zaznaczenie. Przesunę więc teraz ten kształt na przykład w to miejsce. Wcisnę Ctrl J, żeby utworzyć nową warstwę tylko z tego właśnie zaznaczenia. Spójrzmy, jak to wygląda. Z przytrzymaniem klawisza Alt klikam w to oczko i już widzimy tylko tę warstwę. Ponownie Alt i klikam w to miejsce. I teraz tę warstwę, która ma taki kształt, przesunę do docelowego miejsca. Wybieram narzędzie strzałka i tą strzałką przesunę ten fragment do naszego miejsca docelowego. Oczywiście nie uda nam się tutaj w sposób automatyczny wtopić, ale zrobimy to ręcznie. Jak my to możemy zrobić? Według mnie powinniśmy to jednak przeprowadzić nieco inaczej, a mianowicie ustawić wtapianie w momencie, kiedy mieliśmy zaznaczenie. Wycofajmy więc te zmiany. Przełączę się teraz do jakiegoś narzędzia służącego do zaznaczania i w tym momencie mogę kliknąć prawym klawiszem i wybrać tutaj wtapianie. Promień wtapiania niech to będzie 10 pikseli, zatwierdzam i teraz ponownie wciskam Ctrl J i tę warstwę przesuwam. Teraz już widzimy, że jest ona bardzo ładnie wtopiona. Ustawmy tę warstwę we właściwej pozycji, czyli gdzieś mniej więcej tutaj. I kolejną rzeczą, którą tutaj bym zrobił, byłoby zmniejszenie krycia tej warstwy. Nie chciałbym, żeby to był tak intensywny efekt, ale bardzo delikatny i niezauważalny dla obserwującego. Spójrzmy, czy jest to w jakikolwiek sposób zauważalne. Według mnie nie. Efekt osiągnęliśmy. I czy jeszcze tutaj powinniśmy gdzieś z takimi elementami powalczyć? Otóż nie, na pewno już nie mamy rozbłysków, które powinniśmy usunąć. Spłaszczmy więc może te wszystkie warstwy Ctrl-Shift-E, albo z tego menu możemy wybrać scal widoczne. Jest jeszcze tutaj jedna rzecz, którą będę chciał w tym momencie usunąć, a mianowicie tutaj jest takie brzydkie przebarwienie. Powiększmy sobie ten obszar. Ja tutaj użyję tej samej techniki co poprzednio, a mianowicie wybiorę narzędzie łatka, zaznaczę ten obszar i przesunę go w miejsce, w którym skóra jest poprawna. Spójrzmy, co się tutaj stało. Ctrl D, oddalmy się nieco. Według mnie wygląda to dobrze, ale ja będę chciał tutaj też usunąć jeszcze te obszary włosów, ponieważ teraz włosy niektóre zostały przecięte i wygląda to nienaturalnie. Także po prostu pozbądźmy się tych wszystkich tutaj drobnych włosków. Ctrl D i spójrzmy, jak to wygląda. I według mnie wygląda teraz znacznie lepiej.